Proszę Państwa, zaczynamy premierą, która jeszcze nigdzie nie była grana. Tekst napisał nasz lokalny poeta, a muzykę nasz kapelmistrz. Szczególny przypadek, albo przy, przypadek szczególny. Zapraszamy do wysłuchania.
Chodźcie dziatki i ich dziadki, witają was czapki w kratki. Gramatyczne tu przypadki, polubicie żadnej wpadki. Co i komu, z kim i o czym, nie będziemy tutaj psioczyć. Będzie o nas, bo tu wkroczy reklamowy blok uroczy.
Kiedy trzeba ci wytchnienia, taka ryba jest z Siemienia. Potem zagra taka paka i nie trzeba przy tym fraka. Parczewianki, parczewiaki, modne nowe smaki. Ale gdy lubicie flaki, to słuchajcie Taakiej Paki.
Gdy narzekasz wciąż na pracę, choć jest z ciebie twardy facet, zawsze dzięki Taakiej Pace możesz leczyć różne kace. Możesz lękać się cwaniaka, co dopadnie cię zza krzaka. Lecz gdy widzisz Taaką Pakę, to nie szykuj się na drakę. Ciekawi cię film z eM Baką, kulturę wiążesz z Itaką. Czas spędzony z Taaką Paką też kultury jest oznaką. Nie zbieramy tu na tacę, więc gdy dzierżysz kiepską pracę, to czy pukle masz, czy glacę, dobrze myśl o Taakiej Pace.